Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, pierwszego października i posłuchajcie fragmentu z Księgi Hioba. Hiob otworzył usta i przeklinał swój dzień. Zabrał głos i tak mówił. Niech przepadnie dzień mego urodzenia i noc, która rzekła, poczęty mężczyzna. Dlaczego nie umarłem po wyjściu z łona? Nie wyszedłem z wnętrzności, by skonać. Po cóż mnie przyjęły kolana, a piersi podały mi pokarm? Nie żyłbym jak płód poroniony, jak dziecię, co światła nie znało. Teraz bym spał, wypoczywał, odetchnąłbym we śnie pogrążony z królami, ziemskimi władcami, co sobie stawiali grobowce. Wśród wodzów złoto zasobnych, których domy pełne są srebra. Tam niegodziwcy nie krzyczą, spokojni zużyli już siły. Po co się daje życie strapionym, istnienie złamanym na duchu, co śmierci czekają na próżno, szukają jej bardziej niż skarbów roli. Cieszą się, skaczą z radości, weselą się, że doszli do grobu. Człowiek swej drogi jest nieświadomy. Bóg sam ją przed nim zamyka. Dzisiaj w tym fragmencie widzimy Hioba, dotkniętego wszystkimi nieszczęściami, jakie mogą dotknąć człowieka. Człowieka, który narzeka na swoje boleści życia. Każde ogołocenie powoduje w nas kryzys. Ważne jest, żeby umieć się spotkać z tym swoim kryzysem. Żeby wyjść z kryzysu, to trzeba umieć przez niego przejść, a nie zamiatać go pod dywan i udawać, że go nie ma. Kryzys z języka greckiego oznacza przełom, ale żeby ten przełom się dokonał, no to ja muszę się zgodzić na to, że ja jestem w kryzysie. Uczmy się dobrego przeżywania każdego kryzysu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.